Ugetsu? Jak się tu dostałeś?
Łodzią. Zobaczyłem na brzegu lisa, który chciał, żebym za nim podążył.
Ten lis zaprowadził mnie do ostrza burzy. Nie poznaję tego herbu. A ty?
Bliźniacze góry w okręgu, oczywiście. Teraz wszystko ma sens. Ostrze burzy jest częścią zakazanej setki lat temu przez dawnego sioguna opowieści. Dawno temu mongolska horda upatrzyła sobie niewielką japońską wyspę. Choć wróg górował liczebnie, najeźdźcom przeciwstawiła się grupa nieustraszonych samurajów. Zostali jednak rozgromieni, lecz jeden z poległych powstał z popiołów. Niezrównanie władając swą kataną, ostrzem burzy, samotnie stawił czoła Mongołom. Porzucił samurajski kodeks i stał się kimś, kogo dziś nazywamy shinobi. Uzbrojony w ostrze burzy i prowadzony przez wyjący wiatr, wojownik pokonał Mongołów, wyzwalając swą ojczyznę. Złamał jednak swój własny kodeks postępowania i stał się ścigany wśród swego ludu. Samuraj, który wyrzekł się samurajskiej drogi, nie miał wyboru. Zniknął bez śladu. Nikt nie wie, dokąd się udał. Niektórzy mówią, że jego ostatnie dni minęły tu, na Ezo.
A więc to tutaj skrył się ten samuraj. Człowiek, o którym mówiłeś, był bohaterem. Dlaczego siogunat wymazał jego imię z historii?
Być może siogun uznał, że zagraża on jego władzy. Legendarny bohater, który sprzeciwiał się normom i przewyższył innych samurajów. To zły omen dla władcy.
Szkoda, że już nie żyje. Napiłabym się z nim. Pogadała o lekkomyślnych samurajach.
Spodobałoby mu się to. Co do ostrza burzy, widzę, że znalazło nową panią.
Zrobię z tego użytek. I uczczę jego ofiarę.